Dzień dobry.
Blondyni czy bruneci?
Bruneci.
Zdecydowanie blondynki.
A nie, blondyni, zapomniałam.
Brunetki.
Blondynki.
Blondynki.
Sportowo czy elegancko?
Sportowo. Elegancja sportowa.
Elegancko.
Mini czy maxi?
Max.
Mini. Zawsze na maxi.
O.
Maxi.
<laughs> Maxi.
Maxi.
Romantyczna plaża czy domek w górach?
Romantycznie plaża.
Romantyczna plaża.
Domek w górach.
Domek w górach.
Piwo, whisky, wódka.
Iced tea.
Piwko.
Nie piję.
Whisky z kolą. Whisky.
Whisky.
<laughs> Uroda czy inteligencja?
Inteligencja.
To i to.
Bikini czy topless?
Topless, no.
Bikini.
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 Siatkówka męska czy damska?
Damska.
Damska.
Męska.
Męska.
Damska.
Na górze czy na dole?
Na dole.
Czasami na dole, czasami na górę.
<laughs> Na górze.
Lato czy zima?
O. To zima.
I to, i to. Zdecydowanie lato.
Łatwa zdobycz czy twardy orzech?
Twardy orzech.
Twardy orzech.
Twardy orzech.
Twardy orzech. Twardy orzech.
Ładne oczy czy duży biust?
To i to.
Duży biust.
Ładne oczy.
Ładne oczy.
Dzięki.
Tak?
Malowana lala czy chłopiec z gitarą?
Dobre. Malowana lala lepiej.
Malowana lala niech będzie.
Malowana lala.
Futbol.pl czy futbol.pl?
Futbol.pl.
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 Futbol.pl.